Pierwszy dzień e, rajdu Chorwacji za nami. E, Tęskniłem e, za szybką jazdą. E, To dopiero początek rajdu, ale jesteśmy e, zadowoleni. E, Drugie miejsce, e, strata do lidera e, nieco ponad dwie sekundy. E, Zapowiada ostrą walkę, zresztą ona już się toczy. E, Tniemy się na ułamki sekund czasami e, z wieloma zawodnikami. E, To e, pokazuje poziom. E, Jest nam trudniej, e, bo nie mamy załóg szpiegowskich, które mogą przejechać e, półtorej godziny przed, e, przed e, naszym przejazdem. E, e, Nawet na drugiej pętli to bardzo by pomogło. E, Myślę, że e, powinniśmy być e, zadowoleni. E, To jest e, klasa W R C trzy. Mm, e, Nie możemy mieć tego samego, co w klasie W R C dwa, e, a mimo wszystko czasami e, udaje nam się tam gdzieś e, szczypać e, z tymi zawodnikami. Natomiast e, nie taki jest cel. E, Celem e, jest szybka jazda, e, po prostu jechać swoje, ale też e, ścigać się przede wszystkim w W R C trzy. E, I na razie nam to dobrze wychodzi. E, Oprócz tego chcemy się dobrze wyspać i e, cisnąć się w sobotę. No to chyba też e, jest oczywiste. Jutrzejsze odcinki, mm, myślę, że partiami są oczywiście podobne charakterystyką do e, dzisiejszych, natomiast e, e, będzie trochę bardziej sucho. E, stąd ten wybór e, na pierwszą pętlę będzie jeszcze trudniejszy. E, cóż, mam nadzieję, że nasze wybory będą dobre i z uśmiechem na twarzy będziemy się widzieć tutaj e, jutro wieczorem.